Cześć! W dzisiejszym materiale porozmawiamy o tym, czym są oczekiwania wobec siebie, skąd się one biorą, na co zamienić oczekiwania, tak żeby nie odczuwać frustracji, złości, rozczarowania sobą, a jednocześnie móc zrealizować swoje cele, czuć się po prostu dobrze i skutecznie przekuwać je w nawyki. Takie nawyki, które nas wspierają i które przyczyniają się do realizacji naszego celu. A ten materiał został zainspirowany przez pytanie, które dostałam od Justyny na Instagramie i to pytanie brzmi następująco. Powiedz mi, co zrobić, kiedy ja od siebie wymagam, że coś zrobię, później tego nie robię i się bardzo frustruję, co odbija się na innych, jak to w sobie ogarnąć? Jeśli interesuje Cię odpowiedź na to pytanie, to zostań proszę ze mną. Ja nazywam się Ilona Bajorek, jestem trenerką mentalną i pracuję w nurcie psychologii pozytywnej, a na tym kanale rozmawiamy o tym, jaką moc mają Twoje myśli. Poprosiłam Justynę o bardziej szczegółową wersję tego pytania i jakiś przykład z życia, żeby łatwiej było się do tego ustosunkować. Przeczytam teraz, co napisała do mnie Justyna. Wymagam od siebie, że będę miała codziennie czysty dom i ugotowany obiad. Planuję na cały tydzień posiłki i zakupy. Mam wszystko rozpisane. Na przykład w poniedziałek okazuje się, że spędzam w pracy dużo więcej czasu niż planowałam, pracuję z domu, więc stwierdzam, jestem zmęczona, nie mam sił już przygotować obiadu na jutro, więc zrobię to jutro. W tak zwanym międzyczasie, bo jutro mam zaplanowanych mniej zadań w pracy. Kolejnego dnia wpadają jakieś zadania, albo na przykład oglądam Instagram i przychodzi pora obiadu, a ja czuję ogromną złość. Przychodzi z pracy narzeczony, a ja odczuwam kolejne zażenowanie i frustracja się pojawia i zamiast się ogarnąć, to stwierdzam, że mam to gdzieś. Co z tym mogłaby zrobić Justyna, tak żeby poczuć się lepiej? Przede wszystkim ja zachęcam zawsze do tego, żeby znaleźć przyczynę, takie korzenie tej sytuacji, która się pojawia. I tutaj najpierw odniosę się do oczekiwań w stosunku do samego czy samej siebie, tych wymagań, czyli kiedy Justyna zakłada sobie, że chce mieć codziennie czysty dom i ugotowany obiad, to czy jest to jej taki cel, takie zadanie, które wspiera ją w realizacji jakiegoś większego celu, które jest spójne z jej topowymi, kluczowymi życiowymi wartościami, czy może jest to oczekiwanie kogoś innego, czy oczekiwanie w stosunku do samej siebie, a jak wiemy już z poprzednich moich materiałów, z oczekiwaniami jest tak, że oczekiwania komunikują nam, jaka potrzeba w przeszłości nie została zaspokojona przez nas i my teraz, w teraźniejszości chcemy ją przez te oczekiwania zaspokoić, a to się nie może udać, bo nie możemy zaspokoić potrzeby, która nie była zaspokojona w przeszłości, rzeczami, które robimy teraz. Czyli dla przykładu, żeby było to łatwiejsze do omówienia, jeśli dana osoba w przeszłości miała niezaspokojoną potrzebę, na przykład uznania, akceptacji, szacunku, no to próba za zaspokojenia tej potrzeby teraz poprzez tego typu działania, które mogą wcale nie być czymś, co ona chce robić, tylko są to takie oczekiwania innych osób, czyli na przykład, jeżeli Justyna chce zaspokoić swoją potrzebę uznania, akceptacji, i robi to poprzez to, że wyznaczyła sobie takie zadanie dbania o dom codziennie, gotowania obiadu, sprzątania i wcale to nie jest coś, co jest takie czysto jej, to wtedy może to prowadzić do frustracji. I każde takie zrobienie tego zadania, które nie będzie sto procent na poziomie tej poprzeczki, którą sobie wyznaczyła, będzie niedoskonałe. A więc Justyna nie będzie widziała tych wszystkich osiągnięć, które robi, tych wszystkich starań, nie będzie widziała, że zrobiła przez trzy dni z rzędu obiad, a tego czwartego coś tam wypadło i po prostu go nie zrobiła i ona nie będzie tego doceniała, tylko cały czas będzie przed oczami ta poprzeczka, że musi być sto procent, żebym poczuła się dobrze. I to jest też takie dążenie do perfekcji, kiedy mówimy sobie muszę, powinnam, zamiast mówić chcę i wybieram. Bo z perfekcją jest tak, że kiedy my mamy narzuconą poprzeczkę i mamy właśnie muszę, powinnam i tu musi być realizacja zadań, a jak jest delikatnie poniżej tej poprzeczki realizacja zadań, to już czujemy w sobie takie poczucie jestem niewystarczająco dobra, bo nie zrobiłam sto procent, a zrobiłam tylko dziewięćdziesiąt pięć procent. Więc zaczęłabym od tego, żeby zastanowić się, skąd taka potrzeba, potrzeba codziennego gotowania obiadu czy porządkowania domu, utrzymywania czystego domu. I oczywiście, że może to być potrzeba Justyny czy, czy Twoja, jeżeli odnajdujesz się w tym przykładzie. Oczywiście, że może to wynikać z Twoich potrzeb i to jest bardzo fajne, bardzo dobre. Więc tutaj ważne jest, żeby to wynikało z Twojego celu i jeżeli my chcemy osiągnąć jakiś cel, to zobacz, że możemy ten cel osiągnąć poprzez robienie różnych zadań. I najlepiej jest wybrać zadanie, które najbardziej będzie nas wspierało w realizacji tego celu i które będzie takim zadaniem, na które mamy ochotę, czyli chcemy go zrobić, po prostu mamy taką motywację. Bo może być tak, że dany cel, na przykład chcę być zdrowa, mieć wysportowane ciało, oczywiście trzeba by było skonkretyzować bardziej ten cel, ale to jest tylko przykład. I ten cel możemy zrealizować poprzez na przykład bieganie codzienne, a możemy go zrealizować poprzez ćwiczenie, praktykę jogi czy chodzenie na siłownię. I tutaj od nas zależy, co my wybierzemy. I ważne, żeby wybrać takie zadanie, taką aktywność, która będzie spójna i dobra dla nas po prostu, a nie dla kogoś innego, nie że jest teraz taki trend na to, tylko warto właśnie zastanowić się, na co ja mam ochotę, ponieważ wtedy będzie po prostu to dla nas skuteczniejsze. I w tym miejscu chciałabym odwołać się do książki. Książki napisanej przez doktora Fogga, Niewielkie zmiany, które wiele zmieniają, czyli metoda mikronawyków. Jest to dosyć obszerna książka, natomiast ona w bardzo fajny, taki prosty, warsztatowy sposób prowadzi nas przez taki proces, gdzie my projektujemy nasze zachowania, czyli tworzymy nasze nawyki. I co nam mówi ta książka w odniesieniu do tego przykładu, który dzisiaj opisujemy, do tego pytania Justyny?
Ona nam mówi to, że kiedy już mamy wybrane to zadanie, które, na które mamy ochotę, które chcemy robić i to zadanie, które będzie wspierało nasz cel, które będzie nas przybliżało do tego celu, czyli przykładowo jest to właśnie codzienne gotowanie obiadu, to teraz, żeby było to skuteczne, potrzebujemy zadbać o takie trzy elementy. Pierwszy z tych elementów to jest motywacja, czyli to musi być coś, co wypływa z mojego wnętrza, czyli ja chcę to zrobić, to jest dla mnie ważne i to wynika z tego, że ja po prostu chcę to zrobić, mi na tym z jakichś przyczyn zależy, to jest wychodzić z takich moich wewnętrznych pragnień. To nie jest coś, co mi ktoś każe, czy ktoś ode mnie tego oczekuje, ale to wynika z mojej wewnętrznej motywacji. To jest dla mnie ważne. Druga rzecz, która musi zaistnieć, ważne, żeby zaistniała, żeby to było po prostu skuteczne i w naszym życiu, żeby to się przekładało na tą efektywność, to jest to, że to zadanie, kiedy zaczynamy dopiero wprowadzać coś w życie, czyli postanawiamy sobie, chcę gotować codziennie obiad, chcę mieć codziennie świeży obiad, to to zadanie, to wykonanie tego obiadu na początku powinno być turbo łatwe. Czyli poziom trudności i motywacja jest takim pierwszym determinantem, który sprawi, czy coś zrobimy, czy tego nie zrobimy. I teraz wyobraź sobie, że masz bardzo dużą motywację, ale jednocześnie zadanie jest bardzo trudne. To im trudniejsze zadanie, tym będzie ci go trudniej wykonać. Czyli na przykład nawet jeżeli ty chcesz robić te obiady, czujesz taką potrzebę, to jest dla ciebie ważne, a nigdy na przykład nie gotowałaś i chcesz teraz zacząć, no to nie możesz zacząć od zrobienia jakiegoś wymyślnego dania, jakiegoś dania, które po prostu jest dla ciebie czarną magią, bo po prostu nie wiesz, jak połączyć te składniki i sam przepis po prostu ci przeraża, no to jestem przekonana, że pojawi się w tobie opór i będziesz na przykład odsuwała to zadanie w czasie. Ale jeżeli zaczniesz od przygotowania czegoś totalnie prostego, czegoś, co na przykład robiłaś, czegoś, co cię w dzieciństwie nauczyła mama, czy czegoś, co po prostu jest w wyszukiwarce internetowej pod hasłem szybkie, proste, nie wiem, łatwe obiady, tak? I jeżeli znajdziesz coś dla siebie, takiego, co będzie dla ciebie łatwe, no to jestem przekonana, że połączenie motywacji i tego turbo prostego zadania sprawi, że po prostu zrobisz to zadanie. Kolejna rzecz, która jest tutaj ważna właśnie z perspektywy tej metody mikronawyków, to jest bodziec. Czyli jeżeli ja mam już tą motywację, mam określone zadanie, które na początku będzie łatwe, z czasem ja sobie będę tą poprzeczkę podnosiła i okej, może pierwszy, drugi, trzeci tydzień będzie bazował na takich prostych przepisach, a z czasem będę sobie dokładała nieco trudniejsze, to jeszcze ważny jest czynnik, jakim jest bodziec, czyli zakotwiczenie tego zadania w określonym dla mnie czasie. I tutaj, jeżeli ja określiłabym sobie, że na przykład rano zajmę się tym zadaniem i rano będę gotowała obiad, I okaże się w praktyce, że ta pora, którą sobie wyznaczyłam, wcale nie jest dla mnie dobra, bo na przykład wtedy sabotuję samą siebie, bo chcę wtedy zająć się pracą, która też jest dla mnie ważna. Chcę zająć się klientami, sprzedażą i mieć takie poczucie bezpieczeństwa finansowego, mieć poczucie, że rozwijam też swoją firmę. I jakby z jednej strony, okej, ważny jest ten obiad, ale on nie jest na tyle ważny, żeby zostawić klientów, żeby zostawić pracę i żeby brać się po prostu od samego rana za obiad. Być może dla mnie dobrą godziną będzie przygotowanie tego obiadu o dwunastej. Na przykład wtedy, kiedy zrobię sobie turboważne zadania dla klientów, jakieś projekty zawodowe i o dwunastej zwykle robiłam sobie przerwę. Więc mogę mieć taki rytuał po prostu, że o dwunastej ustawiam sobie, nie wiem, przypomnienie w swoim telefonie, czy wpisuję wręcz do kalendarza, dwunasta godzina, robię obiad i planuję sobie na przykład pół godziny, czterdzieści pięć minut, godzinę czasu na przygotowywanie tego obiadu. Może się także okazać, że dla mnie najlepszym momentem na przygotowanie obiadu będzie wieczór, że biorąc pod uwagę mój tryb dnia, biorąc pod uwagę moje upodobania, to czy mam dzieci, czy tych dzieci nie mam, to jak spędzam czas, jak pracuję, w jakich godzinach i tak dalej, może się okazać, że dla mnie najlepsze godziny to są godziny wieczorne i kiedy na przykład, nie wiem, położę swoje dzieci spać o dwudziestej czy dwudziestej pierwszej, to będę chciała pójść do kuchni i jeszcze się zrelaksować, gotując obiad, ponieważ to po prostu lubię robić. A może się okazać, że mam taką pracę, gdzie właśnie pracuję do godziny siedemnastej, zanim wrócę do domu, potrzebuję jeszcze się zrelaksować, odpocząć, pójść na spacer, czy zrobić zakupy i dopiero wtedy biorę się za gotowanie obiadu na kolejny dzień. Więc sposobów wykonania tego zadania jest naprawdę dużo. Ważne, żebyś dobrała moment tej aktywności pod siebie i ważne, żeby go zakotwiczyć z czymś, czyli ustalić sobie, po czym będzie to następowało, czy o jakiej porze dnia będzie to następowało, żeby to było dla Ciebie jasne. Nie zostawiaj tego przypadkowi na zasadzie, że okej, no to jutro gotuję obiad. I nawet jeżeli masz motywację, nawet jeżeli przepis jest prosty, nawet jeżeli masz w lodówce składniki, wszystko jest gotowe, to właśnie może się okazać, że nagle wpadnie Ci po prostu dużo różnych zadań. Może się okazać, że rozproszysz siebie poprzez właśnie przeglądanie mediów społecznościowych i ten czas Ci umknie, przeleci jak przez palce. No i nie zrobisz tego zadania, które jest też dla Ciebie ważne. A więc planowanie, kotwiczenie tego zadania w naszym dniu. Pamiętaj też o motywacji, żeby to było dla Ciebie ważne, żebyś chciała to zrobić, żeby to wypływało z Twoich wewnętrznych pragnień. No i ważne, żeby zacząć od czegoś naprawdę prostego. Dziękuję Ci bardzo za Twoje uczestnictwo w oglądaniu mojego kanału, za to, że tutaj ze mną jesteś. Jeżeli ten film jest dla Ciebie wartościowy, zostaw po sobie ślad, polub go, zostaw komentarz, podziel się tym filmem z innymi, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, cześć!